Zapytałam, czy mogę pomóc przy weselu, powiedzieli im wszystko załatwione. Kupiłam salę i zmieniłam menu. Zapach kapusty z boczkiem i świeżego chleba wypełniał kuchnię naszego małego mieszkania w Krakowie. Była sobota, dzień kiedy tradycyjnie cała rodzina spotykała się na obiedzie. Siedzieliśmy przy stole, a mama serwowała rosół z makaronem, gdy mój brat Michał nagle oznajmił: mamo, tato, Ania i ja bierzemy ślub za miesiąc. Cisza. Tylko tykanie starego zegara na ścianie przypominało, że czas płynie dalej. Mama upuściła łyżkę, a tata odstawił szklankę z herbatą. Za miesiąc? Wyszeptała mama, a jej oczy już się szkliły. Ale synku, to tak szybko. Trzeba wszystko załatwić, gości zaprosić, salę znaleźć. Michał uśmiechnął się szeroko i sięgnął po rękę Ani, która siedziała obok niego czerwona jak burak. Mamo, wszystko już jest załatwione. Ania ma rodzinę w Warszawie, oni wszystko organizują. Nie musicie się martwić o nic. Kropka. Jeśli chcesz wspierać takie historie o rodzinnych więziach i sprawiedliwości, zostaw lajka i subskrybuj kanał, aby pomóc nam dotrzeć do wszystkich, którzy mogą potrzebować takiego wsparcia w trudnych chwilach. Poczułam, jak coś ściska mnie w żołądku. Nie o wesele mi chodziło, ale o to, że mój młodszy brat, z którym dzieliłam wszystkie sekrety, nagle stał się obcy. A może ja mogłabym pomóc? Zapytałam nieśmiało. Wiem, że nie mam tyle pieniędzy co Anina rodzina, ale może chociaż kwiaty albo... Ania przerwała mi, a jej głos był lodowato grzeczny. Dziękujemy, Kasia, ale naprawdę wszystko jest już załatwione. Moja mama ma kontakty w najlepszych firmach cateringowych w Warszawie. Hotel Bristol, sam rozumiesz. Rozumiałam. Rozumiałam, że dla Ani i jej rodziny byliśmy tylko biedną rodziną z prowincji. Tata pracował jako mechanik w małym warsztacie, mama była nauczycielką w podstawówce, a ja kończyłam studia pedagogiczne na Uniwersytecie Jagiellońskim, dorabiając sobie jako korepetytorka. Nie było nas stać na hotel Bristol. Ale czy chodziło o pieniądze? Czy nie chodziło o to, że jestem jego siostrą i chciałam być częścią tego najważniejszego dnia w jego życiu? Dobrze, powiedziałam cicho, chowając ból głęboko w sercu. Ale obiecaj mi, że przynajmniej będę mogła wystąpić jako świadek. Michał spojrzał na Anię, jakby szukał jej pozwolenia. To było jak cios prosto w serce. Mój własny brat musiał prosić swoją narzeczoną o zgodę na to, abym była jego świadkiem. E, e, e. Kasia, wiesz jak to jest. Ania ma starszą siostrę, Beatę. Ona będzie świadkiem. A u mnie będzie mój kumpel z Warszawy, Rafał. Tata odchrząknął głośno i wstał od stołu. Mama płakała w milczeniu. Tamtej nocy nie mogłam zasnąć. Leżałam na łóżku w swoim małym pokoju, wpatrując się w sufit i zastanawiając się, gdzie popełniłam błąd. Może rzeczywiście byłam za bardzo nachalna?
Może powinnam była się cieszyć, że w ogóle zostałam zaproszona na wesele? Ale w głębi serca wiedziałam, że to nie o mnie chodziło. Chodziło o to, że Ani było wstyd za nas. Za nasze skromne mieszkanie, za stare meble po babci, za tatę z zabrudzonymi paznokciami od pracy w warsztacie. Następnego dnia zadzwoniłam do cioci Grażyny, siostry mamy, która mieszkała w Warszawie. Zawsze była dla mnie jak druga mama. Ciociu, powiedziałam przez łzy. Michał bierze ślub i... Opowiedziałam jej całą historię. O tym, jak Ania nas odtrąciła, jak Michał musiał prosić o pozwolenie, żebym była świadkiem, jak czułam się jak intruz we własnej rodzinie. Słuchała w milczeniu, czasem tylko westchnęła z dezaprobatą. Gdy skończyłam, przez chwilę panowała cisza. Kasiu, kochanie, powiedziała w końcu, a w jej głosie słyszałam mieszankę gniewu i współczucia. Wiesz co? Może to i lepiej. Poznasz prawdziwą twarz tej dziewczyny. A teraz posłuchaj mnie uważnie. W jej tonie pojawiła się nutka determinacji, którą pamiętałam z czasów, gdy jako dziecko przyjeżdżałam do niej na wakacje. Ciocia Grażyna była kobietą, która nigdy nie pozwalała sobie na krzywdę. Pracowała w branży eventowej od dwudziestu lat i znała wszystkich w Warszawie. Jej kontakty były legendarne. Nie będziesz płakać z powodu jakiejś małolaty, która myśli, że jest lepsza od naszej rodziny, mówiła stanowczo. Sprawdzę, co się dzieje z tym weselem. I wierz mi, jeśli ta dziewczyna kłamie, to ją nakryjemy. A jeśli mówi prawdę i rzeczywiście ma pieniądze na hotel Bristol, to przynajmniej będziemy wiedzieć, z kim ma do czynienia twój brat. To, co usłyszałam, zmieniło wszystko. Ciocia Grażyna pracowała jako kierownik w jednej z najlepszych sal weselnych w Warszawie. Znała wszystkich w branży. Kasiu, sprawdzę dyskretnie, gdzie organizują to wesele. Może uda mi się dowiedzieć czegoś więcej. W jej głosie słyszałam determinację. Jeśli ta dziewczyna myśli, że może tak traktować naszą rodzinę, to się myli. Trzy dni później ciocia zadzwoniła z wiadomością, która sprawiła, że zamarłam. Kasiu, sprawdziłam wszystko. Hotel Bristol nie ma żadnej rezerwacji na nazwisko Kowalczyk ani Wiśniewski na żaden weekend w przyszłym miesiącu. Jej głos był chłodny i pełen determinacji. Sprawdziłam też hotel europejski, Raffles, Sofitel, wszystkie najdroższe miejsca w Warszawie. Nic. Ani jednej rezerwacji. Czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Ale to nie wszystko, Kasiu, kontynuowała ciocia. Sprawdziłam też mniejsze, ale eleganckie sale. Dwór Artusa, Pałac Sobańskich, Willa Foksal. Wszędzie pytałam dyskretnie przez moich znajomych. Żadnej rezerwacji na wesele w przyszłym miesiącu dla rodziny Kowalczyków. Serce zaczęło mi bić jak szalone. To znaczy, że... To znaczy, kochanie, że albo ta dziewczyna kłamie jak z nut, albo w ogóle nie ma wesela. Albo... Przerwała na chwilę.
Albo planuje coś zupełnie innego i liczą na to, że wasza rodzina za to zapłaci. Poczułam, jak ogarnia mnie mieszanina gniewu, rozczarowania i ulgi. Gniewu, bo Ania nas okłamywała. Rozczarowania, bo mój własny brat dał się w to wciągnąć. I ulgi, bo w końcu miałam dowód na to, że moja intuicja nie myliła mnie, że coś tu nie grało od samego początku. Postanowiłam dowiedzieć się prawdy. Następnego dnia, gdy Michał był w pracy jako elektryk na budowie, poszłam do Ani. Mieszkała z rodzicami w ładnej kamienicy na Kazimierzu, w mieszkaniu, które wyglądało na drogie, ale gdy się przyjrzałam bliżej, zauważyłam detale. Meble były stare, choć stylowe. Dywan miał wytarte miejsca przy kanapie. Na parapetach stały doniczki z kwiatami, które wyraźnie były pielęgnowane z oszczędnością, większość to były skromne bratki i pelargonie, niedrogie storczyki czy egzotyczne rośliny. Otworzyła mi jej mama, elegancka kobieta po pięćdziesiątce, ubrana w szary kostium, który mógł być drogi, ale wyglądał na ten, który służył jej od lat. Miała na szyi perły prawdziwe, ale niewielkie, takie, które dziedziczy się po babciach, a nie kupuje w ekskluzywnych sklepach. Dzień dobry, jestem Kasia, siostra Michała, przedstawiłam się grzecznie. Uśmiechnęła się, ale ten uśmiech nie dotarł do jej oczu. Był wymuszony, pełen napięcia. Ach tak, siostra. Proszę bardzo, powiedziała, wpuszczając mnie do przedpokoju. Gdy przechodziłyśmy korytarzem, zauważyłam oprawione dyplomy na ścianie. Mama Ani była nauczycielką historii, podobnie jak moja mama. To odkrycie jeszcze bardziej mnie zaintrygowało. Poprowadziła mnie do salonu, gdzie Ania siedziała z laptopem, skupiona nad jakimiś dokumentami. Gdy mnie zobaczyła, szybko zamknęła laptop i wstała, wyraźnie zmieszana. Cześć, Ania. Przyszłam zapytać o szczegóły wesela. Mama chciałaby wiedzieć, o której będzie ceremonia, żeby mogła zaplanować podróż do Warszawy, powiedziałam, sadowiąc się na kanapie. Tata martwi się o koszty noclegu, więc chciał wcześniej zarezerwować coś niedrogiego w pobliżu. Ania i jej mama wymieniły szybkie, pełne paniki spojrzenia. To było jak w filmie, zobaczyłam, jak informacja przechodzi między nimi bez słów, jak dwie konspiratorki przyłapane na gorącym uczynku. E, e. Kasia, jeszcze nie wszystko jest ustalone. Damy wam znać, wybąkała Ania, nerwowo bawiąc się długopisem. Ale widziałam niepokój w ich oczach, sposób, w jaki mama Ani zaciskała dłonie, jak Ania unikała mojego wzroku. A może mogłabym poznać szczegóły? Nacisnęłam delikatnie. Hotel Bristol to przecież ekskluzywne miejsce. Na pewno trzeba rezerwować z dużym wyprzedzeniem. Mama pytała się swojej znajomej, która pracuje w podobnym hotelu, i mówi, że na wesela trzeba czekać nawet pół roku.
Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Mama Ani wstała i zaczęła nerwowo przestawiać figurki na komodzie. Ania wpatrywała się w swoje dłonie jak w najciekawszą rzecz na świecie. Wiedziałam, że trafiłam w dziesiątkę. To była cisza ludzi przyłapanych na kłamstwie. Wtedy stało się coś, czego się nie spodziewałam. Mama Ani nagle wybuchnęła. Słuchaj, dziewczyno. Nie każdego stać na takie wesele. Myśleliśmy, że będzie skromnie, ale Ania ma swoje wizje. I wtedy dotarło do mnie. Oni wcale nie byli bogaci. To była tylko fasada. Ani chodziło o pokazanie się, o wywołanie wrażenia, ale pieniędzy na to nie mieli. Całe to gadanie o Hotel Bristol to były kłamstwa. Ile potrzebujecie? Zapytałam wprost. Ania zrobiła się czerwona. Co takiego? Ile kosztuje wesele, które planujecie? Może rodzina Michała mogłaby się dołożyć? Mama Ani westchnęła. Dziewczyno, my, my nie mamy pieniędzy na żadne wesele. Liczyliśmy, że rodzice Michała się dołożą, ale gdy zobaczyłyśmy, jak mieszkacie. Zrozumiałam wszystko. Dlatego mnie odtrącali, dlatego nie chcieli mojej pomocy. Bali się, że odkryję ich kłamstwa. Chcieli, żebyśmy myśleli, że są bogaci, ale jednocześnie liczyli na to, że my zapłacimy za wesele. To była manipulacja na najwyższym poziomie. Dobrze, powiedziałam spokojnie. Dam wam na wesele. Ale na moich warunkach. Patrzyły na mnie z niedowierzaniem. Jakich warunkach? Wesele będzie w Krakowie, w sali, którą wybiorę. Menu też będzie takie, jakie uznam za odpowiednie. I ja będę świadkiem Michała. Ania chciała protestować, ale jej mama położyła jej rękę na ramieniu. Ile możesz dać? Zapytała. Następnego dnia zadzwoniłam do cioci Grażyny. Ciociu, potrzebuję twojej pomocy. Chcę zorganizować wesele dla Michała. Prawdziwe wesele. Śmiała się przez telefon. Kasiu, myślałam, że nigdy o to nie poprosisz. Mam dla ciebie idealną salę. I wiem, co zrobić, żeby to było niezapomniane. Przez kolejne dwa tygodnie pracowałyśmy razem jak w gorączce. Ciocia załatwiła salę w stylowym dworku pod Krakowem. Ja zajęłam się menu, zamiast wykwintnych dań z Hotel Bristol, zamówiłam tradycyjne polskie potrawy, żurek w chlebie, pierogi z różnymi farszami, bigos, kotlet schabowy, a na deser szarlotkę i makowiec. Wszystko to, co nasza rodzina kocha i umie docenić. Zaprosiłam wszystkich naszych krewnych, sąsiadów, przyjaciół rodziców. Ludzi, którzy naprawdę kochali Michała i chcieli mu życzyć szczęścia. Ciocia załatwiła zespół, który grał polskie przeboje i folk, a nie jakąś drogą, snobistyczną muzykę. Wszystko miało być prawdziwe, szczere i piękne. Tydzień przed weselem przyszłam do Michała.
Siedział w swoim pokoju, nerwowy i wyraźnie zestresowany. Michał, musimy porozmawiać. Spojrzał na mnie z niepokojem. Jeśli to o tym, że nie jesteś świadkiem. Nie o to chodzi. Chodzi o twoje wesele. O to, że Ania i jej rodzina was okłamują. Opowiedziałam mu wszystko. O tym, że żadna sala w Warszawie nie jest zarezerwowana, o tym, że nie mają pieniędzy, o rozmowie z Anią. Michał słuchał w milczeniu, a na jego twarzy malował się szok, niedowierzanie, a potem gniew. Kłamała mi, wyszeptał. Przez cały czas kłamała. Ale jest rozwiązanie, powiedziałam. Zorganizowałam ci wesele. Prawdziwe wesele, z prawdziwymi ludźmi, którzy cię kochają. W dworku pod Krakowem, w przyszłą sobotę. Wszystko już jest załatwione. Spojrzał na mnie z wdzięcznością i łzami w oczach. Kasia, dlaczego to robisz? Po tym, jak cię traktowałem. Bo jesteś moim bratem, odpowiedziałam. I kocham cię, bez względu na wszystko. Niesamowite, jak prawdziwa miłość zawsze znajdzie sposób, by zwyciężyć. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić więcej takich wzruszających opowieści o sile rodzinnych więzi. W dniu wesela dworzec w Krakowie tętnił życiem. Przyjechała cała rodzina z Warszawy, ciocia Grażyna z mężem, kuzyni, których nie widziałam od lat. Wszyscy byli podekscytowani i szczęśliwi. Michał wyglądał przystojnie w wypożyczonym garniturze, ale był wyraźnie zdenerwowany. Ania przyjechała z rodzicami, blada i milcząca. Gdy dotarliśmy do dworku, Ania wreszcie się odezwała. Kasia, to jest piękne. I rzeczywiście było. Stylowy dworek z dziewiętnastego wieku, otoczony starymi dębami, z małą kaplicą, gdzie miała odbyć się ceremonia. W sali weselnej stały stoły nakryte białymi obrusami, z kompozycjami z polnych kwiatów. Wszystko było skromne, ale pełne ciepła i miłości. Ceremonia była wzruszająca. Ksiądz, który chrzcił Michała, prowadził mszę. Kiedy młodzi wymieniali przysięgi, wszyscy płakali. Nawet Ania, która przez cały czas wydawała się spięta, uśmiechnęła się szczerze. Po ceremonii goście przeszli do sali na przyjęcie. Zamiast wystawnych dań, serwowano tradycyjne polskie potrawy. Goście jedli z apetytem, śmiejąc się i rozmawiając. Zespół zagrał pierwsze nuty sto lat i wszyscy goście wstali, by zaśpiewać dla młodej pary. W tym momencie podeszła do mnie mama Ani. Miała łzy w oczach. Kasia, przepraszam za wszystko. Za to, jak cię traktowałyśmy. To wesele jest piękniejsze niż wszystko, o czym marzyłyśmy. Prawdziwe wesele nie potrzebuje drogich rzeczy, odpowiedziałam.
Potrzebuję tylko miłości i szczerych ludzi. Później, gdy już wszyscy tańczyli, Michał podszedł do mnie. Kasia, chciałem ci podziękować. Nie tylko za wesele. Za to, że mi otworzyłaś oczy. Ania obiecała, że będzie szczera. A ja, ja chcę cię prosić o coś, kropka. O co? Czy zostaniesz moim świadkiem? Wiem, że ceremonia już się odbyła, ale w moim sercu to ty jesteś moim prawdziwym świadkiem. Płakałam jak dziecko. Wszystko, o co walczyłam, wszystko, czego chciałam, właśnie się spełniło. Mój brat wrócił do mnie. Nasza rodzina była znów razem. Wesele trwało do białego rana. Tańczyliśmy, śpiewaliśmy polskie piosenki, opowiadaliśmy historie z dzieciństwa. Goście nie chcieli się rozejść. To było takie wesele, o jakich opowiadają dziadkowie, pełne radości, śmiechu i prawdziwej miłości. Kiedy młodzi odjechali w podróż poślubną skromną, ale zaplanowaną z miłością do Zakopanego, zostałam z rodzicami, żeby posprzątać. Mama objęła mnie mocno. Kasiu, jestem z ciebie taka dumna. Pokazałaś nam, co znaczy prawdziwa miłość. Tata, który rzadko okazywał emocje, też mnie przytulił. Córciu, dzięki tobie ten dzień był najpiękniejszy w naszym życiu. Dziś, kilka lat później, Michał i Ania mają już dwójkę dzieci. Mieszkają w Krakowie, niedaleko nas. Ania nauczyła się cenić nasze rodzinne tradycje. Co niedzielę spotykamy się u rodziców na obiedzie. Opowiadamy o tym weselu jako najpiękniejszej bajce. A ja wiem, że czasami trzeba walczyć o miłość, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. Ta historia pokazuje, że prawdziwa miłość to nie pieniądze czy pozory, ale szczerość i oddanie. Jeśli podobają Ci się takie historie o sile rodzinnych więzi, koniecznie skomentuj poniżej, jaka część tej opowieści najbardziej Cię poruszyła? A jeśli chcesz więcej takich wzruszających historii, zostaw serca i subskrybuj kanał. Dziękuję, że jesteś ze mną.